Czym różni się E U zero siedem od E P zero siedem? Aby to wyjaśnić, omówmy najpierw zasadę działania naszej dzisiejszej głównej bohaterki – przekładni. Przekładnia to mechanizm, który przenosi ruch obrotowy z jednego wału na drugi i zmienia konkretne parametry pracy. W naszym przypadku jest to prędkość obrotowa. W tym celu wykorzystuje się koła zębate z odpowiednią ilością zębów. Stosunek przekładni określa zmianę prędkości obrotowej i momentu obrotowego między wałem napędowym a napędzanym. Oblicza się go jako stosunek liczby zębów koła napędzanego do napędzającego lub prędkości obrotowej wejściowej do wyjściowej. E P zero siedem to zmodernizowane E U zero siedem. Zamontowano w nich nowe silniki trakcyjne o wyższej dopuszczalnej temperaturze pracy oraz zmieniono przełożenie. I właśnie to przełożenie przekładni jest jedyną znaczącą różnicą. E U zero siedem posiadała przełożenie siedemdziesiąt dziewięć do osiemnastu, czyli około cztery i trzydzieści dziewięć setnych, a w E P zero siedem zmieniono je na nieco niższe, siedemdziesiąt sześć do dwudziestu jeden, czyli około trzy i sześćdziesiąt dwie setne. Ale po co w ogóle to zmieniać? Załóżmy, że mamy dwa koła zębate. Koło napędzane ma dwadzieścia zębów, a napędzające ma ich pięć. W takim razie stosunek tej przekładni to dwadzieścia do pięciu, po skróceniu cztery do jednego. Prędkość obrotowa wejściowa, czyli ta, z którą obraca się koło napędzające, wynosi dziesięć obrotów na minutę. Skoro stosunek tej przekładni to cztery do jednego, oznacza to, że na każde cztery obroty koła napędzającego przypada jeden obrót koła napędzanego. Zatem prędkość obrotowa wyjściowa to dwa i pół obrotu na minutę. Ale uwaga, tutaj haczyk. Jak to się ma do momentu obrotowego, który odpowiada za siłę generowaną na zestawie kołowym? To proste. Im większy stosunek przekładni, tym mniejszy moment obrotowy. To tak jak jazda na rowerze. Na niższym biegu łatwiej nam się rozpędzić lub jechać pod górkę, bo zapewnia nam to wysoki moment obrotowy, ale niską prędkość obrotową, gdyż stosunek przekładni jest niski, a my nie jesteśmy w stanie tak szybko pedałować. Gdy wrzucimy wyższy bieg, czyli stosunek przekładni wzrośnie, przy tym samym tempie pedałowania jesteśmy w stanie osiągnąć wyższą prędkość, ale maleje nasz moment obrotowy. E U zero siedem nie ma biegów, bo siła generowana przez silnik elektryczny nie jest aż tak bardzo uzależniona od prędkości obrotowej, tak jak to ma miejsce na przykład w przypadku samochodu. Ustawienie przekładni w lokomotywie to kompromis między momentem obrotowym a prędkością maksymalną. Dlatego elektrowóz uniwersalny, który oprócz prowadzenia składów pasażerskich ciągnie również znacznie cięższe, towarowe, musi dysponować wyższym momentem obrotowym. Z kolei atutem E P zero siedem, przeznaczonej do prowadzenia lżejszych składów pasażerskich, jest to, że osiąga lepsze przyspieszenie przy wyższych prędkościach, pomimo tego, że może mieć nieco wolniejszy start, gdyż posiada mniejszy moment obrotowy. Porównanie przyspieszenia tych, a także innych lokomotyw zaprezentowane jest w filmie wyświetlającym się w centrum ekranu.